Boże Narodzenie u Windsorów, pierwsze bez Elżbiety. Król Karol trzeci zaprosi Harry'ego i Meghan. Król Karol trzeci i królowa Camilla będą gościć innych członków rodziny królewskiej, w tym księcia Williama i Kate Middleton, w Sandringham w przyszłym tygodniu. To królewska tradycja. To będą pierwsze święta brytyjskiej rodziny królewskiej bez Elżbiety i czy z tej okazji Karol wyciągnie gałązkę oliwną i zaprosi krnąbrnego młodszego syna i jego żonę? Rodzina królewska potwierdziła swoje plany na Boże Narodzenie, przygotowując się do pierwszego sezonu świątecznego bez zmarłej królowej. Król Karol trzeci i królowa Camilla rozpoczną świętowanie porannym nabożeństwem w Sandringham. Dołączą do nich inni członkowie rodziny królewskiej. W te święta Karol wygłosi swoją pierwszą królewską mowę i prawdopodobnie swoimi słowami odda hołd swojej zmarłej matce. Prawdopodobnie będą z nimi książę William i księżna Kate z dziećmi. Wielką niewiadomą jest obecność Meghan i Harry'ego w królewskiej rezydencji w hrabstwie Norfolk. Znamienne jest to, że wiadomość o wspólnym świętowaniu rodziny królewskiej w Sandringham pojawiła się dosłownie kilka minut po tym, jak Meghan i Harry ujawnili, że w Sylwestra odbędzie się premiera ich kolejnego serialu dokumentalnego na Netflixie. Dokument jest zatytułowany Live to Lead. W zwiastunie pojawiają się oprócz Meghan i Harry'ego także Nelson Mandela i działaczka na rzecz zmian klimatu Greta Thunberg. W serialu przywódcy i aktywiści zastanawiają się nad swoim dziedzictwem i dzielą się przesłaniami odwagi, współczucia, pokory i nadziei. Wszystko wskazuje więc na to, że książę Harry, Meghan Markle i ich dzieci pozostaną w Kalifornii na święta. Ponoć królewscy bracia są w złych stosunkach po tym, gdy serial Harry i Meghan został pokazany na Netflixie. Nic nie zapowiada też tego, by bracia pogodzili się w okolicach Nowego Roku. Książę William i księżna Kate mają spędzić Nowy Rok z rodziną Kate. Przybity książę William pojawił się na ślubie swojej byłej dziewczyny. Minę miał bardzo nietęgą. Książę Harry pokazał w serialu wiadomość od Williama i się załamał, nie wiem, co teraz mam zrobić. Słowa Harry'ego złamały Williamowi serce. Po premierze jego dokumentu wygłosił przemówienie. Ten artykuł po raz pierwszy ukazał się na stronie Faktu dziewiętnaście, dwanaście, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.